Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.
Lato Polsat News, proszę Państwa, teraz o tym, co, czego najbardziej oczekujemy właśnie na tym terenie, czyli wspinaczka skałkowa, ale będzie także o e, jaskiniach. Z nami jest Mateusz Leks, zastępca naczelnika Grupy Jurajskiej G O P R, ale za chwilę dołączy do nas po bardzo spektakularnym wejściu kolejny gość, pan Michał Rysiukiewicz, ratownik Grupy Jurajskiej G O P R. Mateuszu, powiedz, dlaczego akurat wspinaczka skałkowa jest tutaj tak bardzo popularna?
Dlatego, że ukształtowanie terenie, terenu na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej pozwala na to, żeby y, móc stawiać te pierwsze kroki ze wspinaczką, ale nie tylko, ponieważ przyjeżdżają do nas ludzie, którzy dopiero zaczynają uprawiać ten świetny sport, ale przyjeżdżają do nas wyspecjalizowani y, ludzie, którzy szkolą się przed różnego rodzaju wyprawami y, w góry wysokie. Także Jura Krakowsko-Częstochowska jest świetnym miejscem do tego typu aktywności górskiej.
Ale dlaczego? Jakie tutaj są elementy, które pozwalają nam potem wspinać się w wysokich górach? No bo jednak te skałki nie są za wysokie.
Nie są za wysokie, ale na początku dają nam tą możliwość, że instruktor, który czuwa nad naszym bezpieczeństwem, ma możliwość pełnej kontroli nad nami, nad tym, co robimy, żeby nie popełnić jakiegoś błędu.
Nasz bohater drugi dołączył do nas właśnie, którego Państwo przed momentem widzieli tam na tych skałkach.
Chodź do nas, Michale, mikrofon blisko ust, tak, bo wiatr.
Witam serdecznie.
Jak...
Panowie, od czego zacząć taką wspinaczkę? Jak się przygotować? Czy to jest tak, że przychodzimy i zaczynamy poznawać te elementy już w plenerze, w konkretnym miejscu, czy na przykład warto zadbać o pewne partie mięśni i kondycję fizyczną?
Na początku na pewno y, warto zapisać się na odpowiedni kurs wspinaczkowy u licencjonowanego instruktora Polskiego Związku Alpinizmu. On nas te pierwsze nasze kroki nakieruje nas, jak się do tego przygotować, jaki sprzęt ze sobą zabrać, pokaże nam te zasady bezpieczeństwa, żeby sobie, ani, oso- ani osobom, które znajdują się obok nas w trakcie uprawiania sportu, nie zrobić krzywdy. Yy, także propagujemy i zalecamy wizytę właśnie, zapisanie się na początku na kurs, a potem tą naszą y, górską przygodę powiększać.
Bezpieczeństwo najważniejsze. Jak było?
E, bardzo przyjemnie, jak zawsze. Pogoda dopisuje do takich e, zabaw, także całkiem, całkiem.
Naprawdę taka wietrzna pogoda y, jest sprzyjająca?
Przyjemniej, przyjemniej niż jak bardzo mocno świeci słońce. No ważne, że deszcz nie pada, także jest okej.
Zapytam też z perspektywy właśnie w nawiązaniu do tego, o czym mówiłeś, też pracy jako ratowników G O P R, czy zdarza się, że ludzie sobie przyjeżdżają i tak zupełnie bez elementów jakiejś techniki, bez szkolenia, bez kursu wspinają się, bo to jest takie czasem nasze polskie, no co, ja nie potrafię, mogę.
No to teraz nam tak.
Małe skałki.
Właśnie tak. Mamy bardzo dużo takich przypadków, kiedy to właśnie młodzi ludzie, szczególnie młodzi ludzie przyjeżdżają na teren Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej i nie czują do niej respektu, czyli podchodzą pod jakąś drogę wspinaczkową bez jakiegokolwiek przygotowania, bez specjalistycznego sprzętu, wchodzą na skałę, no i często kończy się to upadkiem z wysokości i poważnymi urazami.
No niestety przestrzegamy przed tym, żeby nie, nie, nie robić takich czynności. Mieliśmy kilka przypadków również na zamku, tak jak tutaj w Ogrodzieńcu, że próbowali się wspinać na ruiny zamku i potem niestety spadali z wysokości i kończyło się to poważnym urazem.
Dlatego musimy się odpowiednio zabezpieczyć. Michale, co ty masz na sobie, oprócz tego, że widzę, że to jest kask i trochę linek?
No, o, oczywiście no, podstawową rzeczą w ogóle chodząc przy ruinach takich zamków czy przy skałach to jest kask. Niestety wapień to jest taka skała, która się kruszy i y, następuje tam wietrzenie chemiczne i fizyczne. Ta skała się zaczyna kruszyć i może nam spaść na głowę, także kask jest niezbędny nawet dla osoby, która gdzieś tam przy tych skałach bardzo blisko się porusza. No oczywiście uprząż, no to podstawowy element y, taki do y, wspinaczki, no bez której, bez którego niestety byśmy nie dali rady się wspinać. No i oczywiście lina. Y, I co najważniejsze, węzeł na końcu tej, tej liny. Tak?
No dobrze, a czy kolega jest potrzebny? Jak, znaczy chodzi o to, żeby nie być samemu.
Kolega do, do...
Czy to jest ważne, takie wsparcie osoby, y, która idzie z nami?
Oczywiście, oczywiście. Niestety, no niestety zdarza się tak, że czasami y, osoby próbują się wspinać same na własną rękę. Też mieliśmy takie, y, takie wypadki, no, że te osoby same y, chodziły po skałach czy po jaskiniach. No i ulegały wypadkom, potem mieliśmy problem ze znalezieniem tych osób, gdyż nie powiadomiły kogoś wcześniej, y, że w jaki rejon się wybierają. No i potem był problem, bo żeśmy szukali dwa dni, no i niestety nie zawsze kończyło się to dobrze, to takie przypadki.
To o czym jeszcze warto pamiętać, żeby też wam pomóc w pracy i żeby po prostu być bezpiecznym. Kiedy się wybieramy właśnie na takie wędrówki czy wspinaczkę?
Warto pamiętać o numerze ratunkowym sześćset jeden sto trzysta, numer ratunkowy w górach i aplikacji Ratunek, która pomaga nam w bardzo szybkim czasie namierzyć tą osobę, która potrzebuje naszej pomocy. Nawiązując tutaj do rozmowy, w trakcie wspinaczki partner jest to najistotniejsza rzecz. To nasz partner, z którym idziemy w góry, ponieważ on nie tylko nas asekuruje, ale w razie jakiegokolwiek wypadku wezwie pomoc, która przyjdzie dużo szybciej, jeśli byśmy byli gdzieś sami. Też mieliśmy kilka przypadków takich zdarzeń, gdzie ktoś się wybierał sam, na przykład do jaskini, zszedł na e, sprzęcie zakupionym w sklepie ogrodniczym. Niestety taki sprzęt uległ zniszczeniu. Ta osoba spadła na dno studni jaskini. Miała o tyle szczęścia, że w ostatniej chwili przy, przy jakby granicy tej studni znalazła zasięg i mogła wezwać pogotowie górskie.
Michale, a gdzie ratuje się najtrudniej? Czy to są jaskinie, czy właśnie skałki wspinaczkowe?
No wszystko zależy od, od wypadku, ale chyba jednak najtrudniej w tych jaskiniach, gdyż jest tam bardzo wąsko, ciężko osobę poszkodowaną transportować, są różne zaciski, zaciski. Jeśli osoba ma jakiś uraz poważny kręgosłupa i mamy go przetransportować przez jaskinię, to nie, nieraz, niejednokrotnie się zdarzało, że musieliśmy rozkuwać tą jaskinię, co było bardzo problematyczne i przez paręnaście godzin żeśmy osobę wyciągali z takiej jaskini, co nie było ani dla niego przyjemne, no i dla nas również.
Z waszego doświadczenia dużo takich interwencji mieliście teraz w tym sezonie?
U nas teraz jest właśnie ten szczyt sezonu. Mamy najwięcej tych wypadków wspinaczkowych. Jaskiniowe, wypadki jaskiniowe głównie zdarzają się jesienią, kiedy to aura na zewnątrz już nie pozwala nam uprawiać wspinaczki, ponieważ jest mokro, zimno. Natomiast w jaskini zawsze mamy ciemno, zawsze mamy tą samą temperaturę i wtedy jest ten ruch jaskiniowy największy.
Panowie, zostańcie z nami, pożegnamy się. Zaprosimy do nas jeszcze naszą gościę. Już jest, tak jest.
Już jest, zobacz.
Proszę Państwa, na dzisiaj to już wszystko w naszym programie, ale zapraszamy na jutro. Będzie równo, równie sympatycznie i przyjemnie, aczkolwiek ma być jeszcze zimniej.
Lato Polsat News, piąta pięćdziesiąt osiem.
Małgosiu.
Gosiu, co ty na to?
I ma padać deszcz, więc drodzy Państwo, jeżeli chcecie Państwo zobaczyć prezenterów moknących w deszczu, to zapraszamy jutro.
Ale zawsze z promiennym uśmiechem i z ciekawymi gośćmi.
Oczywiście.
Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent pierwszego modułowego smartfona L G G pięć.